Zamykamy oponę, Oliwier. No pięknie idzie ci się oponka, Oliwier.
Już dętka jebła chyba.
Chcesz się pobawić?
No ba.
No to dawaj. Wiesz, póki jeszcze się nie rozgrzało do końca, jeszcze jest trochę, wiesz, po bokach.
Czekaj,
Hamuj, albo przyblokuj sobie nogą. Cały czas full, co się będzie? Ty, jeszcze mięsa jest.
To tak się da?
Da się.
Jeszcze mięsa jest.
Kurwa, ja myślałem, że wy wiercicie, kurwa, tu jakieś odwierty, kurwa.
Nie, kończymy oponkę.
Ja pierdolę, kurwa.
No, miłego.
Kto chce?
Ka. Teraz można wracać do domu.
Nie buduj.